Trzech uczniów klas drugich pabianickich gimnazjów weźmie udział w tygodniowym rejsie po Bałtyku organizowanym przez Pabianicki Klub Sportów Wodnych. Są to oczywiście osoby nieprzypadkowe, a laureaci konkursu marynistycznego pod tytułem Polska leży nad Bałtykiem, odbywającym się w ramach realizowanego przez Pabianicki Klub programu Jestem the Best. Nagrodą dla nich jest właśnie wspomniana wyprawa morska, którą wedle tradycji trójce gimnazjalistów funduje prezydent. W tym roku w skład załogi wejdą Miłosz Malewicz z gimnazjum numer jeden, Patryk Stachowski z gimnazjum numer dwa i Dawid Pietrzak z gimnazjum numer trzy.
Decyzja prezydenta miasta Pabianic Grzegorza Mackiewicza. Doceniając wychowawcze wartości morskiego sportu żeglarskiego, kształtujące umiejętność pracy zespołowej i przewidywania, odpowiedzialności, samodzielności i solidarności, zdolność pokonywania własnych słabości i wiedzę niedostępną w programach szkolnych, finansuje uczniowi klasy drugiej B Gimnazjum numer jeden imienia Jana Pawła drugiego w Pabianicach Miłoszowi Malewiczowi udział w rejsie morskim organizowanym przez Pabianicki Klub Sportów Wodnych jachtem żaglowym Tornado typ Konrad pięćdziesiąt cztery, prowadzonym przez kapitana Krzysztofa Grzegorka na trasie Świnoujście, Nexo, Allinge, Kristiansen, Karlskrona, Kołobrzeg w terminie od szesnastego do dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku.
Wystartowałem w konkursie, bo na pewno taki rejs to jest wielka przygoda. Od zawsze w sumie marzyłem, żeby popłynąć, bo tak to tylko pływałem na takich statkach z rodzicami, że tam piętnaście minut rejs, a tutaj aż cały tydzień. I słyszałem o tym wcześniej już, więc postanowiłem po prostu zgłosić się do konkursu i zobaczyć, czy mam szczęście. Pytania w sumie w konkursie nie były aż takie trudne, bo to były pytania tylko zamknięte. Nie przygotowywałem się długo, przeczytałem tylko kilka tam jakieś fragmenty z książek żeglarskich, jakieś tam zdjęcia obejrzałem sobie na internecie i takie, no nic skomplikowanego, trochę nauki i wygrałem konkurs.
Jeszcze nigdy nie przeżyłem takiej przygody i myślę, że może mnie zaciekawić. Pytania były ciężkie, były pytania o pierwszą pomoc, co mnie najbardziej jakby um, sprawiło trudność, ale no, udało się.
Trzeci gimnazjalista, Dawid Pietrzak z Trójki, żeglarstwem zaczął się interesować od tamtych wakacji. Był wtedy na harcerskim obozie żeglarskim. Jak przyznał, było bardzo ciekawie i fajnie, stąd decyzja o przystąpieniu do konkursu. Ale nie był to jedyny powód.
Stwierdziłem po prezentacji kolegi z trzeciej klasy, że to jest bardzo fajna przygoda i może mi się udać.
A ta wspomniana prezentacja to zadanie, jakie stoi przed gimnazjalistami tuż po powrocie. Uczestnicy muszą złożyć sprawozdanie z rejsu oraz wygłosić w swojej szkole wykład, reportaż dla kolegów. Jest to jeden z dwóch najważniejszych celów programu Jestem the Best.
Przygotowując i wygłaszając reportaż w szkole przed dużym gremium uczniów, nauczycieli, nabywali takiej odwagi cywilnej do Dużych publicznych wystąpień, co im najprawdopodobniej bardzo ułatwi w przyszłości życie, czy na uczelni, czy gdzieś w pracy. I o to nam chodzi, żeby uczyli się tego.
Drugi cel programu to praca nad sobą, ale też wspólnie w grupie oraz pokonywanie własnych słabości, zwłaszcza na jachcie podczas rejsu, który bez wątpienia będzie dla tych młodych osób nowym, ciekawym doświadczeniem, uczącym pewnych wartości i zachowań, ale i też wyzwaniem, z którym wiążą się pewne małe obawy.
Na pewno obawą jest choroba morska. To jest coś, czego się boję, a tak to w sumie niczego innego, ale to będzie najgorsze. Oby nie było tego.
Chcę sprawdzić siebie, żeby po prostu mieć jak najwięcej przygód i jestem po prostu ciekawy, jak to będzie.
Obawiam się choroby morskiej. Jeszcze nigdy nie byłem na morzu, to nie wiem, czy mam ją w ogóle.
A praca w zespole, bo tak jak kapitan powiedział, tu nie chodzi o to, o indywidualność, jedną osobę, tylko pracę w zespole. Jak myślisz, dasz radę, czy...
To dam radę, ja się nie martwię o to. Ja bardzo lubię pracować w grupie, więc nie powinno mi to sprawić żadnych trudności.
W rejs popłynie również trójka uczniów szkół ponadgimnazjalnych. To z kolei nagroda ufundowana przez starostę pabianickiego Krzysztofa Haburę. Łącznie załoga tygodniowej wyprawy morskiej liczyć będzie dwanaście osób.